Cześć, siemanko. Dzisiaj jestem właśnie w lesie, tam gdzie sadziłem oxytree, jak się miewa. Wtedy co je wysadziłem i podlałem. Nic już tu nie robiłem, od tamtego czasu w ogóle tu nie byłem, tylko sobie obłożyłem tymi takimi gałązkami, żeby było wiadomo, że to jest tu. Jakby woda trochę nawet mchu obłożyłem, żeby trochę wilgoć trzymało. No jak widzicie, za dużo to nie podrosło. No jeszcze nie wiem, czy to po prostu potrzebuje jakiegoś czasu, żeby dopiero ruszyć z kopyta, no ale powiedzmy 4 listki takie ładne wypuściło, jak widzicie. Takie fajne, puszyste są. Sobie jakoś żyje, nie usycha ani nic, tam dolny liść tylko widzę. Ale poza tym jest ok, żadnych szkodników tu nie widać, zwierzyna również tego nie ruszyła. No to widzicie, tak to wygląda. Zobaczymy za kolejny jakiś tydzień, dwa, może miesiąc. Zobaczymy, kiedy będę. I tyle, ale zaraz jeszcze zobaczymy, jak rośnie ta druga. Tam u mnie na działce bardziej. No i dobra, jesteśmy przy tej drugiej paulowni oxytree. Ta jest ciutkę większa. Tam trochę ma większe liście, ale już parę rozłożyła i kolejne wypuszcza. Ile może? Parę centymetrów jest wyższa, trochę ma więcej liści, ale sobie trochę lepiej radzi. Więcej ma słońca na pewno niż tamta, jest podlewana częściej. Więc wiadomo dlaczego. Jeszcze nawozu trochę dostała w korzonki, więc to są te różnice. Ale na razie różnica wielkości wzrostu i prędkości nie jest zauważalna aż tak. No dobra, to taki króciutki filmik właśnie o tych paulowniach. Tutaj nie mam za bardzo co nagrywać. Kolejny odcineczek, może coś rzucę, jak nawożę tamte bananki moje i ile je podlewam. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.